Nikifor, zwany artystą naiwnym, namalował około 40 tysięcy obrazków, a malować uwielbiał. Nie inaczej zapewne uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej z calutkiego Śląska. Z tej sympatii zrodził się do nich skierowany konkurs Magia Kolorów. Tegoroczna siódma edycja zgromadziła 59 artystów, w tym 18 z Jaworzna.
Lubię bardzo malować, to wszystko biorę od siebie, inspiruje mnie to, to moja pasja, bardzo to lubię robić. Może kiedyś chciałam chodzić do szkoły plastycznej, malować.
Organizatorem są Jaworznickie Warsztaty Terapii Zajęciowej Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. Tegoroczny konkurs poświęcono postaci naszego papieża Jana Pawła II, poety, aktora, dramaturga i pedagoga. Zaproponowano uczestnikom 3 tematy konkursowe: ulubione miejsca Jana Pawła II, Tatry i Kraków oraz portret papieża.
Dokładnie przybliżenie też nauki Jana Pawła II nie było zbyt trudne, dlatego że Jan Paweł II był na tyle znaczącą osobą, że osoby z niepełnosprawnością intelektualną doskonale go znają i też wiedzą, co przekazywał. Poza tym jeszcze przypominaliśmy, bo czytaliśmy teksty wspólnie, teksty, którym autorstwa jest Jan Paweł II, oraz oglądaliśmy albumy, fotografie, zdjęcia.
Na konkurs wpłynęło 70 prac. Wszystkie zaprezentowano w Galerii Ex Libris Jaworznickiej Miejskiej Biblioteki Publicznej. Artyści popisali się technikami różnorodnymi. Było malarstwo, rysunek, grafika, malowanie na szkle i pastele. 10-osobowe jury nie miało łatwego zadania. Ostatecznie nagrodzono 3 miejscami i 3 wyróżnieniami. Drugie miejsce powędrowało do Lidii Pławny z Jaworzna.
Przede wszystkim kompozycja, ponieważ jest tu kilka obrazów przedstawiających Sukiennice, miejsce ukochane przez papieża, Kraków w ogóle. Ale ta kompozycja różni się, jest bardzo zwarta, jest kolorowa. Najbardziej chyba kolorowa z tych sukiennic, które są tutaj przedstawione na tych obrazach.
Nagrodzono również 9 wyróżnieniami specjalnymi, z których 4 powędrowały do artystów z jaworznickich WTZ-ów. Wśród różnorodnych nagród oryginalne puzzle z samym marszałkiem Piłsudskim. A nagradzać było co, choćby takie portrety papieża, jakich nigdzie nie uświadczy. Podziwiać oryginalną wyobraźnię twórców można do 15 października.
By zamknąć ją sobie jak skarb.